Witajcie na kolejnych astromagicznych czytaniach kart Tarota Wybierz Kartę. Dziś sprawdzamy, co dzieje się u osoby, z którą nie jesteście obecnie w kontakcie. Jaką ma energię, jaki ma do Was stosunek, dlaczego się nie odzywa i czy się odezwie. Przygotowałam dla Was dzisiaj dwie grupy kart. Pierwsza grupa to grupa od lewej strony kadru. Wybierzcie tę, która Was najbardziej przyciąga. Pamiętajcie, że to czytania kolektywne, więc nie zawsze mogą z Wami rezonować. Zachęcam Was do wsparcia naszego kanału. Zostając członkiem naszego kanału Astromagia, będziecie mieli dostęp do dodatkowych treści. A teraz zapraszam Was na czytanie. Grupa numer jeden. Kartą przewodnią Waszego czytania jest odwrócona runa Pedro. Odwrócona runa Pedro może sugerować, że Twoja osoba przechodzi przez okres niepewności, zamieszania lub trudnych emocji. Może wskazywać na to, że coś w jej życiu jest ukryte, niejasne lub nieprzewidywalne. Być może zmaga się z problemami, których e, Ty nie wiesz. Albo przeżywa sytuacje, które trzyma dla siebie w tajemnicy. Ta runa w pozycji odwróconej wskazuje na czas tajemnicy, czas niepewności. Mogą wychodzić na jaw teraz jakieś nieznane dotąd fakty, nieprzewidziane zdarzenia. Często coś związanego z przeszłością teraz właśnie wychodzi na światło dnia. Odwrócona runa Pedro może też sugerować, że osoba ta nie jest gotowa na otwarcie się, zarówno emocjonalnie, jak i komunikacyjnie. Może doświadczać zawirowań losu lub czuć się zagubiona, co wpływa na jej zdolność do nawiązywania lub utrzymania relacji. Coś ją powstrzymuje od kontaktu lub zbliżenia się i to jest poza Twoją kontrolą i poza Twoim zrozumieniem. Runa ta często sugeruje, aby zaakceptować obecny stan rzeczy i zrozumieć, że pewne odpowiedzi mogą nie być dostępne właśnie w tej chwili. Dodatkowe karty wyroczni, które wyciągnęłam dla zarysowania szerszego kontekstu Waszej sytuacji, to karta burzy z wyroczni archetypów i karta gniewu z wyroczni Voice of the Soul. Obie karty wskazują na to, że tutaj doszło najprawdopodobniej do jakiegoś wstrząsu. Może to być jakaś awantura między Wami, ale mam przeczucie, że w przypadku większości z Was sytuacja, która spowodowała wzburzenie Twojej osoby i wprowadziła ją w jakiś trudny emocjonalnie czas, może dotyczyć czegoś poza, poza Waszą relacją. Jest to bardzo możliwe, że coś z przeszłości wróciło, zaburzyło jej równowagę i zabiera teraz sporo energii. Możliwe, że w takiej sytuacji ta osoba nie chce Ci o tym powiedzieć, nie chce, żebyś o tym wiedziała lub o tym wiedział. W takich sytuacjach, w których doszło do cichych dni lub e, jakiejś separacji po kłótni, karty wskazują, że ta osoba nie jest jeszcze w energii, w której chciałaby kontaktu, rozmowy, chciałaby się otworzyć. Jest zamknięta na komunikację. Jeżeli z Wami to rezonuje, zobaczmy, co na ten temat powiedzą karty Tarota. Wasze karty Tarota to odwrócona dziewiątka mieczy, odwrócony paź pucharów, Piątka pucharów. Na spodzie talii jest odwrócony as pucharów. Sporo tutaj, sporo tu emocji i nerwów, stresu, który jest, zdaje się, mijać, ale wygląda na to, że po prostu tej osobie na ten moment po prostu lżej jest w separacji, bez kontaktu z tobą. Jeżeli sytuacja, która wzburzyła tę osobę, ma związek z czymś poza was, waszą relacją, to karty pokazują, że dzielenie się z tobą tym, co ją dotknęło, jest przyczyną stresu i woli ciebie w to nie mieszać, albo może się z niczego nie tłumaczyć. W sytuacji, w której ta osoba nagle się odsunęła i nie wiecie w ogóle, o co chodzi, albo może jesteście ze sobą niedługo, lub może jesteście w relacji, w której zaczęliście się spotykać, ale nie jesteście w związku czy jakiejś zażyłości partnerskiej. Tutaj może chodzić o powrót jakiejś dawnej historii, która łączyła się z rozczarowaniem, emocjonalną żałobą. Dużo tutaj żalu jest, ale i też pretensji. Te karty mogą pokazywać, że ta osoba wycofała się na ten moment z kontynuowania rozwijania waszej, waszej przepraszam, znajomości ze względu na to, że nie ma na nią emocjonalnej przestrzeni. Jest pogrążona w żalu i ma niepoukładane sprawy, być może z utraconą relacją, z rozpadem związku, na który nadal jakby nie było tutaj zgody. Dla tych z Was, którzy są po jakiejś kłótni i doszło do napięcia właśnie w tej relacji, karty mówią nadal o jakichś pretensjach i takiej energii rozżalenia i rezygnacji, jakby ta osoba wątpiła, że uda się Wam pogodzić może jakieś różnice między Wami. W tych kartach jest też silna energia jakiegoś problemu z dojrzałością emocjonalną, której ze strony w, w tej relacji właśnie. Odwrócony paź pucharów i odwrócony as pucharów trochę mówią jednym głosem o pewnego rodzaju zawziętości i tkwieniu w swoich, w swoich emocjach. Jedna z osób trochę się okopała, druga odsunęła, żeby uniknąć napędzania konfliktu. Mam też wrażenie, że ta osoba lub ktoś z Was czegoś tutaj żałuje. Żałuje, że czegoś nie zrobiła lub coś zrobiła i ma wrażenie, że to przyczyniło się do jakiegoś uszczerbku na bliskości między Wami, na takiej intymnej zażyłości. Widać, że zdecydowanie tu się tli dużo negatywnej energii. Jeśli zastanawiacie się, czy się odezwać do tej osoby, myślę, że to, to na ten moment nie przyniesie skutku i pożądanego rezultatu. Niezależnie co się zdarzyło, ta osoba musi to sobie, to sobie przepracować i nie jest w tym momencie w miejscu, w którym komunikacja będzie konstruktywna. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dziś, grupą numer jeden. Dziękuję za polubienia, subskrypcje i wszystkie komentarze. I zapraszam Was do wsparcia naszego kanału, który daje Wam dostęp do wielu dodatkowych treści. Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam na kolejne astromagiczne czytanie. Grupa numer dwa.
Waszą kartą przewodnią jest odwrócona karta runy Ingwaz. W kontekście pytania o osobę, z którą nie ma kontaktu, osłabiona energia Ingwaz może sugerować okres przestoju lub stagnacji w waszej relacji. Być może są nierozwiązane sprawy lub wewnętrzne jakieś blokady, które utrudniają pójście naprzód. To może wskazywać na potrzebę zakończenia pewnych cykli, by otworzyć się na nowe możliwości, na nowe doznania, co właśnie w obecnej chwili wydaje się trudne lub nieosiągalne wręcz. Ingwaz nawet w osłabionej formie mówi o potencjale i o wzroście, który czeka na swój czas, na odpowiedni moment. W miłości, gdy kontakt się urwał, ta runa podpowiada, że to może być moment zatrzymania, a nie definitywnego końca. To czas na refleksję, na zrozumienie własnych potrzeb i pragnień. Być może istnieją nierozwiązane sprawy z przeszłości, które wymagają Twojej uwagi, które wymagają skupienia, zanim będziesz mogła, mógł pójść dalej. Ta karta zachęca do głębszego spojrzenia na siebie i w siebie i wskazuje, że czasem najlepszym działaniem jest brak działania. Cierpliwość i zaufanie do naturalnego rytmu życia. Nie wszystko musi dziać się natychmiast. Daj sobie chwilę. Osłabiona energia Ingwaz może również sugerować pewne oderwanie od rzeczywistości, jakby osoba ta tkwiła jedną nogą w przeszłości, a drugą w marzeniach o przyszłości. To znak, że być może unika ona teraźniejszości, przepraszam. Być może paraliżuje ją strach przed odpowiedzialnością za własne życie. Ta runa zachęca do zatrzymania się, tę osobę, świadomego bycia tu i teraz. Teraz jest czas na relaks i na regenerację, na odpuszczenie przeszłości i przyszłości, by w pełni doświadczyć chwili obecnej.
Dla szerszego kontekstu Waszej sytuacji wyciągnęłam jeszcze dwie karty wyroczni i są to karta Królowej z wyroczni archetypów i karta Straty z wyroczni Voice of the Soul.
Więc mamy tutaj dwa komunikaty. Karta Królowej wskazuje na potrzebę koncentracji na swoich sprawach i energii autonomiczności, co może w Waszej sytuacji wskazywać na niezbyt empatyczne zachowanie ze strony tej osoby i odcięcie Was od jej spraw osobistych. Jest tutaj też aspekt jakiejś dumy, może urażonej w wyniku właśnie jakiejś straty, która być może, której być może ta osoba kiedyś doświadczyła. Może chodzić o jakieś dawne rozstania i tutaj to czytanie trochę przypomina czytanie z grupy pierwszej, więc być może jeśli Was przyciąga również tamta grupa, jest tam jakaś informacja dla Was. Przy czym tutaj ta osoba jest w energii trochę cynicznej. Nie ma tutaj żalu czy bólu, jest raczej cień arogancji i urazy względem dawnych wydarzeń. Być może coś w Waszej komunikacji, w Waszej relacji przypomniało tej osobie jakiś inny tok wydarzeń, jakieś schematy i uruchomiło się w niej coś, co spowodowało wycofanie się z kontaktu i potrzebę przemyślenia i wcześniejszej, i obecnej sytuacji. Jeżeli ta część czytania z Wami rezonuje, zobaczmy, co powiedzą karty Tarota. Wasze karty Tarota to odwrócona trójka monet, kapłanka, Odwrócona szóstka kijów. Na spodzie talii jest as pucharów. Ok, tutaj sytuacja się klaruje o tyle, że prawdopodobnie mówimy o nowej relacji, o nowych początkach i relacji, która nastąpiła dla tej osoby po jakiejś innej, która zdecydowanie, którą zdecydowanie ta osoba traktuje jak życiową porażkę. Znów pojawił się aspekt dumy. Szóstka kijów, która mówi o sukcesach i osiągnięciach, wskazuje na to, że ta osoba tak traktuje właśnie sprawy osobiste. Skrywa coś, co uważa za swoją porażkę, skrywa urażoną dumę, skrywa niedopowiedzenie, prawdopodobnie właśnie w kwestiach sercowych. Ta osoba jest nieufna, jest nastawiona teraz na siebie, dlatego że być może czuła się wykorzystywana w jakiejś poprzedniej relacji. W kontekście kart tarota karta wyroczni, która mówi o stracie, nie tyle odwołuje się do sytuacji, w której ktoś za kimś tęskni, coś jeszcze głęboko przeżywa i nie umie się z tego wyleczyć, ile wskazuje, że jest jeszcze jakiś niesmak w kontekście spraw sercowych i jakiś element zamknięcia emocjonalnego braku otwartości na tę drugą osobę. Ale nie żeby chronić swoje uczucia, tylko raczej swoje ego. Ta osoba otwiera na ciebie swoje serce, ale woli zachować jakąś autonomię i poniekąd ubezpieczyć się przed ewentualną kolejną porażką. W porę może się z niej wycofać, jeśli poczuje, że coś zmierza w złym kierunku. Nie znaczy to, że teraz zmierza wszystko w złym kierunku. To nie jest koniec tej relacji, ani nawet jej przerwanie. To jest chowanie się do swojej jaskini, by mieć odpowiedni dystans, dlatego dajcie sobie czas. Tutaj najprawdopodobniej mamy do czynienia z sytuacją, w której może spotykacie się i wszystko jest w porządku i nagle ta osoba znika. Jeśli to się wydarzyło po raz pierwszy, raczej, raczej odezwie się niebawem. Myślę, że karty, myślę, że karty starają się Was teraz zachęcić do poświęcenia energii samemu sobie, właśnie teraz, by nabrać odpowiedniego dystansu do niestabilnej w tym momencie sytuacji. Jeżeli w tej grupie osoby, które spotykają się lub są z tą osobą w bardziej zaangażowanej relacji od dłuższego czasu, to przekaz jest podobny, tyle że wskazuje na bardziej przewlekły problem, który leży w braku ufności i nieprzepracowaniu jakiejś dawnej urazy, która być może doprowadziła właśnie do schematu ucieczkowych tendencji. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dziś grupą numer dwa. Dziękuję za komentarze, subskrypcje i polubienia i zapraszam Was do wsparcia naszego kanału. Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam na kolejne astromagiczne czytania.